Jagoda Buch. Czuły szept. Twoje słowa, jak szept wiatru, duszę moją tulą. W twych oczach tonę, w nich cały świat.
Twoje dotknięcie jak piórko na skórze. Miłość nasza jest snem, z którego nie chcę się obudzić.
Twoje usta jak jedwab niosą słodycz nieskończoną. W twoim oddechu odnajduję spokój i pożądanie.
Twoje serce przy moim w rytmie miłości. Jesteś wszystkim, czego pragnę. Moim snem, moim światłem.
W ciszy nocy skryci
Słów naszych czuły szept,
nasza miłość jak melodia.
delikatna i nieskończona. Czytali Aneta Mazurek
I Czarek Papaj.